Siemanko, ja jestem MrJJJOKO, a to jest kolejny odcinek z... Kolejny, to jest właściwie pierwszy. Z Hide and Seeka. Tak. Jestem kamienną cegłą. No więc myślę, że gdzieś się postaram skryć. Chwilę. Tak, fajnie to wygląda. Kamienna cegła. Czyli on? Nie. To jest zwykły kamień. Cegła, cegła kamienna. Aha, spoko. Jak to wygląda, bo nie kojarzę? Nie wiem, w każdym razie zrobimy sobie, myślę, dwie rundki. Wow! To było ładne. Tak. Tutaj na pewno będę pasował. To wiedziałem już od początku. Ale teraz przejdźmy do Reala. Czas do końca. O! Jeszcze to wygram. To dosyć powiem, że krótko to trwa. Dobra. Ale nie ogarniam tego, czemu tu pisze znikasz za. Dobra, chowający się. A, znikasz za. Nie ogarnąłem. Czyli staje się stałym blokiem. Obserwujmy. Podejdźmy. Szukający 5. No nieźle jest tych seekersów. Czas do końca. Wow! Przecież to się cały czas zwiększa. Może nikt nie wpadnie, że tu może być jakiś bloczek. Ale oni mają niezłe IQ, że tak powiem. Myślałem od początku, że to jest żelazny miecz, ale jak widać nie. Tak samo łuk. Uderzenie enchant level 20. Moc enchant level 30. Spoko. Nie, nie! Ja stąd się zwijam. Myślę, że on nie zrobił tego samego. Albo tu został, albo to wygram. Powiedzmy sobie szczerze. No nie, nie wygram tego.
No fajny kamp, nie powiem. Chodzę sobie u góry. Widzę ziomka, zwijam się. Nie powiem, kampa jest zarąbista. 60 sekund. Chowający się 15. What the... Ej, poważnie ludzie? To ja tego nie wygram. Bo za każdego fraga no jest plus 15 sekund. Sekund, nie wiem, jak to nazwać. Ogólnie jest parę mapek. Na tym serwie w Hide and Seeka gram pierwszy raz, więc jaki to nawet nie pytajcie. Dowiecie się tego w kolejnym odcinku, jak już będę grał. Ale w sumie wiecie co? Bo jak tu wejdziemy na Hide and Seeka, to jesteśmy tam u góry. Do tej platformie i czekamy, czyli że wydaje mi się mapkę losuje. No prosta sprawa. <laughs> Tak. Czyżby jakiś gość tu przyszedł? Nie, nie, nie. Mnie się wszyscy boją. Tak. Strzelę sobie w kogoś. What fuck is this? Seryjnie? Seryjnie, seryjnie, seryjnie. To ja się zwijam. 9, 8, 7, 6. No trochę to przyspieszyłam, ale niech będzie. 3, 2, 1, 0. Tak, pierwsza kampa wyszła mi, powiedzmy, idealnie. Jest teraz 55 sekund, a więc ja zrobię... Utnę filmik i potem go scalę, wiadomo. Okej, 3, 2, 1, 0. Na szczęście nie jestem szukającym. Ice? Co to będzie? IC. Powiedzmy IC. Co to jest? No ja połowy rzeczy nie ogarniam. Ej, poważnie, nie wiem, co to jest. On już szuka poważnie? Przecież ja nie mam kampy. To już wiemy, kto szuka drugi. Przecież ja tu w ogóle nie pasuję. Lód tutaj. Nie wiem, czy jestem lodem. IC to jest coś dziwnego. IC. Ice. O, ja sobie w niego po kampie poszczelam tak.
Ej, czemu nie mogę strzelać? Ło, serio? Chowający 8, schowany 1. Szukający 8, schowany 1. Tylko ja się chowam. Serio? Nie, schowany 1. To coś związanego jest ze mną. No to nie mogło być za dobre. Wiedziałem to od początku. Czekajcie, ktoś poszedł za mną. Chyba Sand. No ale to też jest niefajne. Chowający się 23? To mi nie pasowało. Serio? Wszyscy latają, a ja nikogo nie mogę złapać. Fajna tu by była kampa. Jeżeli byłby ktoś craftingiem. Obłożyć się tak dookoła i by było cool. Serio? Gdzie? Ej, nie powiem, to było dobre. Gościu kampi jako małe drzewko. Ej, nie, gościu jest sprytny. Nic ująć, nic dodać. Okej. Ale w końcu nie wbiłem do tej miejscówy. Tutaj. Tutaj jakiś soul sand chyba był ze mną. Nie. Czym można być jeszcze kamieniem? Teraz to wam powiem, że głównie ludzie spieprzają. Ty mi tu nie pasujesz. Fuck is this? Drzewko na pewno nie. No ale chyba ktoś mnie leje, nie? Proste. No ba. Ej, co jest? Poważnie? Ja nie ogarniam tutaj, dobra. Niech jego teraz poleję, bo ja już mam dość. Wow! Prawie 300 sekund. No to Seekersy są na pewno górą. Nie powiem teraz. Nieźle, panowie. Okej. Panowie i panie. Co tam jest w środku?
Jest tam jakaś kampa chyba. Prawdopodobnie. Nie wiem, czy dirtem można być, ale z tego co widać. Tak, dokładnie. Tu jest ta biblioteczka i tam się schodzi na dół. Ale słuchajcie, kampa mi nie wyszła, a też nie jest najlepiej, że jestem seekersem, bo to też mi dosyć nie wychodzi z tego co widzicie. Tak, tu jest ta biblioteczka, która wystaje na powierzchnię. Gościu, ogar, tam już nikogo nie ma. O, tu jest wyjście też. Spoko. Czyli gościu może mnie stamtąd bił. O, w końcu! Mhm. Co jak co, ale dobrze, że go dedli. Ej, serio, ludzie, tak można? Kwiatuszkiem? Wow! Ej, nie, jak ktoś jest doniczką albo czymś takim kampi, to po prostu nie powiem, bo małe są szanse. A tak w ogóle zmieniła nam się mapka od poprzedniej. Zapomniałem powiedzieć. No ale chyba sami kapliście się, nie? Crafting. Wow! Ty mi tu nie pasujesz, nie? W sumie komu on pasuje? Czy ona? Wow! Fajnie, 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 bardzo fajnie. Mam łuk. Jakie tu mam enchanty w ogóle? Nie, to już mnie zaczyna wkurzać. Ja ich nie mogę dogonić, zwłaszcza tej małej roślinki. A oni mnie leją ile chcą. What? Ej, przecież to było drzewko, a ja go nie mogłem rozwalić. Idę z powrotem na tą kampę. To trochę dziwnie wygląda, ale dobra. Tutaj coś może być, nie ma. Ale stres! Jeszcze 167 sekund. 6, 4, 3, 2, 1. Jeszcze 160. Ty. Ty pasisz. Co tu nie pasuje? Halo? Ej, ktoś mnie znowu lał.
Jak ktoś ma taką zarąbistą kampę, to tylko laś. Robi nas, że tak powiem. Ło! No nie wiem, gdzie już szukać teraz. Postaram się teraz, żeby były odcinki tak regularnie po jeden dziennie. No, postaram się w niektóre dni więcej, w niektóre mniej. Postaram się w niektóre mniej, tak, dokładnie. Bo mam dosyć dużą zaległość, gdyż dosyć długo nie było odcinka. I zacząłem teraz kręcić. Ej, ktoś mnie tu walnął, tą babkę też. Ciekawe, czy mam już skina. Tak, z powrotem mi go oddało. Znaczy się, nie. Źle to wyraziłem, wypowiedziałem w ogóle. I zapraszam do poprzedniego filmiku, jak zrobić tapetę swoim ulubionym. Swoim ulubionym. Kogo jesteście fanem, po prostu wstawiacie sobie. Ale co i jak, to dowiecie się od razu tam. O! Jeszcze dwóch. Nieźle goście się kryją. W sumie ja tylko tam wygrałem na tamtym. Ło, tam ktoś biegnął. Ale dobra, już nie wiem gdzie. Serio? Kim jeszcze można być? Nie, po prostu. Ja już nie wiem. Sand. Nie fajnie. Zawsze było fajnie, a teraz jest niefajnie. Jeden chowający się to jest Hide chyba, nie wiem. Bo Seekers to jest jego odwrotność. Schodzić tam na dół.
Kolejny już raz, chyba się nie opłaca. No. Ale dobra. Dzięki za rundę i... Chociaż nie, wiecie co? Koniec gry, przecież było 60 sekund. Dzięki za rundę, już trzeciej nie będzie w tym odcinku, bo i tak on już długo trwał. Przez co, no to wiecie sami, nie udało nam się za bardzo. Pierwsza runda tylko wygrana. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek postaram się, aby był z Survival Games. Pa, pa.